Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Macierewicz kontra TVN w sprawie raportu podkomisji smoleńskiej. Falenta mówi, że nie sprzedał nagrań służbom rosyjskim oraz nie mówi, jak to było z łapówką dla Tuska. Sąd apelacyjny po stronie Krzysztofa Brejzy w procesie przeciwko Kaczyńskiemu. Morawiecki jechał na Ziobrę w mailu sprzed 2 lat. I co z tego wynika? TVP obchodzi 70. urodziny. Czy pochwali się propagandą? O tym m.in. będzie dziś w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS, czwartek, 3 listopada, Maciej Orłoś, zaczynamy. W najnowszej historii Polski mieliśmy już sporo afer, czy też głośnych zdarzeń, które nagle się pojawiały, miały swoje 5 minut w mediach, po czym wygasały i właściwie nie wiadomo, czym się zakończyły i na czym stoimy. Są takie, które miały charakter jednorazowy. Dobrym przykładem jest historia dotycząca spółki Srebrna, która jest ściśle związana z PiS-em i która miała budować wieżowce w centrum Warszawy. Afera wybuchła kilka lat temu, burza trwała może kilka tygodni, może trochę dłużej, po czym wszystko ucichło i zostaliśmy z nią jak Himilsbach z angielskim. Długo można by mówić o aferach w naszym kraju i że niewiele z nich wynika, że się kończą na niczym i tak dalej, i tak dalej. Czyli na przykład wybory kopertowe z 2020 roku, czyli budowa elektrowni w Ostrołęce, czyli posadki w spółkach Skarbu Państwa krewnych i znajomych królika, a tym królikiem jest PiS oraz Solidarna Polska, czyli grunty kościelne, które Mateusz Morawiecki kupił za bezcen we Wrocławiu i tak dalej. Niedawno była wielka afera z zatruciem Odry. Mniej więcej 2 tygodnie niesłychanej zadymy w mediach, a potem dość szybko temat zniknął i gdybyśmy mieli odpowiedzieć sobie na pytanie, co było przyczyną zatrucia, prawdopodobnie większość z nas, łącznie ze mną, nie poradziłaby sobie z tym zadaniem. Z afer, które wybuchły niedawno, dorzuciłbym jeszcze sprawę reportażu TVN, który obnażał manipulację podkomisji Antoniego Macierewicza, która według autorów miała manipulować wynikami badań, tak by udowodnić tezę o zamachu w Smoleńsku. Afera była, jak może pamiętacie, naprawdę głośna. Macierewicz się zdenerwował, były jakieś sprostowania podkomisji, ale reportaż Siła Kłamstwa tak drobiazgowo, precyzyjnie i konkretnie przedstawiał absurdy raportu komisji, że trudno byłoby je podważyć.
Mam nadzieję.
I już chciałem powiedzieć, że co tam niezwykle merytoryczne ustalenia dziennikarzy, Antoni Macierewicz i Jarosław Kaczyński i tak mówią, że zamach był, licząc pewnie na to, że ich elektorat niezależnie od faktów potrzebuje zamachu, a jak elektorat czegoś potrzebuje, to mu się to coś daje i tyle.
No tak było.
A więc już chciałem to powiedzieć, ale sprawdziłem internet i okazuje się, że mniej więcej miesiąc temu Macierewicz na posiedzeniu Sejmowej Komisji Obrony Narodowej powiedział tak. Przekazałem do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji materiały wskazujące na oszustwa, kłamstwa i manipulacje TVN, aby podjęła w tej sprawie działania. A potem w rozmowie z PAP zapowiedział, że nie wyklucza nawet pozwania TVN-u.
Chory człowiek.
Nie wiem, jak się sprawy mają z pozwem, ale na stronie Krajowej Rady nie znalazłem żadnych informacji dotyczących wniosku pana Macierewicza. Wiem natomiast, i przy okazji to podkreślam, bo mogło wam to umknąć, że skład Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji niedawno się zmienił, bo zakończyła się sześcioletnia kadencja jej członków i mamy teraz nowy skład powołany przez Sejm, Senat i prezydenta Dudę. I oczywiście podobnie jak poprzednio Krajowa Rada, która zgodnie z konstytucją stoi, a raczej powinna stać na straży wolności słowa, prawa do informacji oraz interesu publicznego w radiofonii i telewizji, jest skrajnie upolityczniona.
Heniusio, po koleżeńsku.
Profesor Tadeusz Kowalski, medioznawca, jest jedyną osobą mianowaną przez opozycję, była to kandydatura Senatu. Pozostałe cztery osoby są skrajnie związane z PiS-em i popierające rządzących, a skrajnym przykładem tej skrajności jest dla mnie mianowana przez prezydenta Dudę Marzena Paczuska, jedna z twórców propagandowego języka wiadomości TVP na początku prezesury Jacka Kurskiego. Podsumowując, czy sprawa manipulacji komisji Macierewicza się rozpłynie i rozmydli, to się okaże, a my oczywiście długo się nie dowiemy, co wynika z tego, że reportaż TVN-u bardzo konkretnie podważył raport tejże komisji. A komu będzie sprzyjać Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, Macierewiczowi czy TVN-owi?
Nie wiem, choć się domyślam.
To pytanie retoryczne i aż mi się śmiać chciało, kiedy je zadawałem. No i kolejna afera, najnowsza, w której pada mnóstwo słów i oskarżeń. Tym razem to atak na Donalda Tuska. Chodziło o trop rosyjski w tak zwanej aferze taśmowej. Nagle okazało się, że są zeznania niejakiego Marcina W., partnera biznesowego Marka Falenty, w których mówi o sprzedawaniu nagrań polityków z restauracji Sowa i Przyjaciele służbom rosyjskim. Te zeznania udostępnił minister Ziobro w reakcji na żądanie Donalda Tuska, by powołać sejmową komisję śledczą w sprawie afery podsłuchowej. A potem prokuratura krajowa ujawniła protokoły zeznań Marcina W., w których mówi o wręczeniu synowi Donalda Tuska, Michałowi, łapówki przekazanej w torbie z Biedronki w wysokości 600 tysięcy euro dla Donalda Tuska. Miała to być prowizja za zgodę ówczesnych władz na transakcję dotyczącą sprowadzania węgla z Rosji. To tak wam w skrócie przypomniałem. A teraz sprawę komentuje Marek Falenta i zaprzecza tym wszystkim doniesieniom dotyczącym kontaktów z rosyjskimi służbami i tego, że sprzedał nagrania, i bardzo narzeka przy okazji na Marcina W., że jest oszustem i krętaczem i naciągaczem A na pytanie, jak to było z łapówką dla Tuska, odpowiadał w sposób następujący. Odpowiedź na to pytanie pozostawię sobie na komisję śledczą bądź weryfikacyjną. No to pięknie, <laughs> czyli sobie poczekamy. Choć wygląda na to, że rządzący nie wykluczają sejmowego śledztwa w tej sprawie, prawdopodobnie dlatego, że chcieliby po prostu udowodnić winę Tuska, który wpychał nas w łapy Rosji. Najpierw Jarosław Kaczyński pod koniec października wspomniał o komisji weryfikacyjnej, a teraz Mateusz Morawiecki, który powiedział, że jest zwolennikiem powołania komisji weryfikacyjnej, która by objęła weryfikację wszystkich potencjalnych działań, kontaktów, które służyły uzależnieniu Polski od Rosji. Pożyjemy, zobaczymy. Gry polityczne widać i słychać na każdym kroku. Oto kolejny przykład i kolejna afera, która też ma już kilkuletnią historię, ale końca nie widać. Chodzi o to, że senator Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Brejza w okresie wyborów parlamentarnych w 2019 roku jako szef sztabu wyborczego Koalicji Obywatelskiej był podsłuchiwany. Oto, co na ten temat można znaleźć choćby w Wikipedii. W grudniu 2021 agencja prasowa Associated Press poinformowała, że interdyscyplinarne laboratorium Citizen Lab, działające na University of Toronto, ustaliło, że w okresie od 26 kwietnia do 23 października 2019 telefon komórkowy polityka został 33 razy zhakowany przy użyciu oprogramowania szpiegującego Pegasus. W styczniu 2022 Associated Press podała, że niezależnie od Citizen Lab ustalenia te potwierdziło interdyscyplinarne laboratorium Security Lab działające przy Amnesty International. Wyobrażacie sobie w ogóle coś takiego? Szef sztabu wyborczego opozycji był podsłuchiwany. A dlaczego? Jak pisała w styczniu tego roku Rzeczpospolita, afera fakturowa w Urzędzie Miasta Inowrocławia na niewielką sumę, którą wyprowadziła rzeczniczka urzędu Agnieszka H., posłużyła CBA do podsłuchiwania w 2019 roku przez pół roku syna Ryszarda Brejzy, prezydenta Inowrocławia, ówczesnego posła Platformy Obywatelskiej Krzysztofa Brejzy, specjalnym systemem szpiegowskim Pegasus, który stworzono do inwigilowania terrorystów.
Say what?
A dlaczego ja o tym mówię? Dlaczego tę aferę przypominam? A dlatego, że Sąd Apelacyjny w Gdańsku, jak pisze Onet, miażdży wyrok korzystny dla prezesa PiS. Sąd Apelacyjny w Gdańsku uznał za nieważne postanowienie sądu niższej instancji, który umorzył sprawę z powództwa Krzysztofa Brejzy. Senator Koalicji Obywatelskiej chce przeprosin od Jarosława Kaczyńskiego za sugestię, iż jest zamieszany w kryminalną aferę. Kaczyński został pozwany za słowa, cytuję: Przypominam, że on sam, czyli Krzysztof Brejza, pojawia się w sprawie inowrocławskiej w poważnym kontekście. Jest tam podejrzenie poważnych przestępstw. Z wyborami nie miało to nic wspólnego. Tak, oczywiście, panie prezesie, z wyborami nie miało to nic wspólnego.
A skądże, proszę pana?
Natomiast po pierwsze, żadne poważne przestępstwa, a po drugie, nie Krzysztof Brejza, tylko jego ojciec, Ryszard Brejza, prezydent Inowrocławia, zresztą do dziś pełni tę funkcję. Wcale się nie dziwię panu senatorowi, że podał prezesa do sądu, bo każdy by się mocno i słusznie wkurzył, słysząc takie insynuacje. Swoją drogą Jarosław Kaczyński na temat Krzysztofa Brejzy i podsłuchiwania go mówił inne wkurzające rzeczy. Na przykład, cytuję, żaden Pegasus, żadne służby, żadne jakieś tajnie pozyskane informacje nie odgrywały w kampanii wyborczej w roku 2019 żadnej roli. Przegrali, bo przegrali, nie powinni dziś szukać takich usprawiedliwień. Te wszystkie opowieści pana Brejzy są puste, nic takiego nie miało miejsca. Koniec cytatu. No to mamy wersję Kaczyńskiego versus wersję Laboratorium Citizen Lab z Uniwersytetu w Toronto oraz Security Lab związanego z Amnesty International. Innymi słowy mamy opinię prezesa versus twarde ustalenia eksperckie. A wracając jeszcze do procesu Brejza versus Kaczyński, Sąd Apelacyjny w Gdańsku unieważnił decyzję Sądu Okręgowego w Bydgoszczy, który oddalił pozew Brejzy. No i sprawa będzie musiała zacząć się od początku. Media donoszą o jakimś opublikowanym przez serwis Poufna Rozmowa mailu Mateusza Morawieckiego do najbliższych współpracowników z września 2020 roku, kiedy to trwały intensywne rozmowy dotyczące ewentualnych zmian w koalicji rządzącej. No i w tym mailu Morawiecki napisał m.in., że Ziobro jest cyniczny, nielojalny i że PiS potrzebuje własnego, lepszego i mocniejszego Ziobry. Poczytałem trochę na temat tego maila i szczerze mówiąc nie chce mi się nawet dłużej o tym mówić, bo wart pac pajaca, a pajac paca. Nic z takich doniesień nie wynika. Układy, układziki, a interes Polski jest niekoniecznie na pierwszym miejscu. Może i Morawiecki nie przepada za Ziobrą, ale co z tego? Ziobro wciąż jest ministrem sprawiedliwości i gościem, przez którego ciągle nie dostajemy od Unii Europejskiej należnych nam pieniędzy z KPO, bo nie spełniamy wymagań dotyczących praworządności. A pan Ziobro uważa, że spełniamy. Zresztą Kaczyński też tak uważa, bo co ma uważać, jeśli chce zachować koalicję?
Goddamn right.
Tak czy inaczej przypominam, że to jest gra o 111 miliardów euro. No dobrze, dosyć tych skomplikowanych nieco i wkurzających bardzo rozgrywek politycznych oraz nieczystych zagrywek ze strony trzymających władzę. Pora na kącik kulturalny. Zanim oddam głos Antkowi, powiem wam tylko, że obejrzałem na Netflixie serial The Watcher, Obserwator i uprzejmie informuję, że warto, bo wciąga mocno, trzyma w napięciu, jest świetnie zagrany, a gatunek to thriller. Można się mocno pobać, jeśli ktoś lubi, oraz zaangażować w rozwiązywanie zagadki kryminalnej. Serial ma wady, a konkretnie jedną, ale nie powiem jaką, bo byłby to rodzaj spoilerowania. No to teraz już witam, Antosiu.
Witam. Dzisiejszy kącik kulturalny zaczynamy od obrazu Pita Mondriana zatytułowanego New York One. Praca od 75 lat wisi w muzeum w Düsseldorfie i jak się okazuje wisi do góry nogami. Pomyłka wyszła na jaw ostatnio, kiedy kuratorka Suzanne Meyer-Büser zaczęła badać obraz i uznała, że taśmy, którymi jest oblepiony, powinny być gęstsze na górze, a nie na dole. I można by pomyśleć, że naprawienie takiej pomyłki jest bardzo proste, bo przecież wystarczyłoby odwrócić obraz, ale nie. Taśmy na obrazie i tak są już bardzo luźne, więc gdyby go odwrócić, grawitacja pociągnęłaby je w drugą stronę i by puściły już zupełnie. Pomyłka po prostu stała się już częścią tej pracy na zawsze i no w sumie to piękne, że sztuka ciągle żyje i ewoluuje. Wciąż żyje również słynny na cały świat piesek Kabosu, znany z memów. Pieseł 2 listopada skończył 17 lat. Kabosu zaistniał w internecie jako mem w 2012 roku, a już w 2013 roku stał się twarzą kryptowaluty Dogecoin. Jak zapewnia opiekunka pieska, zwierzak ma się dobrze i jeszcze długo będzie nas wszystkich bawił. Mówię tak cicho, bo tak.
Na zakończenie kilka słów o telewizji polskiej, nazywanej słusznie TVPiS. Otóż TVP kończy właśnie 70 lat i publikuje różnego rodzaju podsumowania, a także organizuje 13 listopada jubileuszową galę w Teatrze Wielkim. Na razie wiadomo, że wystąpią m.in. licząca 4000 lat Edyta Górniak, Włodek Pawlik, a także Natasza Urbańska i że będą hologramy nieżyjących artystów, np. twórców kabaretu Starszych Panów, czyli Jerzego Wasowskiego i Jeremiego Przybory oraz Ireny Jarockiej. Czy będą Maryla Rodowicz, Jan Pietrzak albo Golec Orkiestra? Tego nie wiem. Natomiast wiem, że, cytuję za portalem Wirtualne Media, ideą widowiska jest sentymentalna podróż, czas na wspomnienia, anegdoty, przypomnienia fragmentów programów i występów gwiazd, które kształtowały nasze gusta i niosą ze sobą smak dzieciństwa, ale także pokazanie współczesnych dokonań TVP i rozmowy o przyszłości. Brzmi fascynująco, zwłaszcza to pokazanie współczesnych dokonań TVP zapowiada się bardzo interesująco. Mam nadzieję, że znajdzie się podczas jubileuszowej gali miejsce na zaprezentowanie współczesnych dokonań TVP, absolutnie bezprecedensowych w zakresie uprawiania propagandy przez programy informacyjne i publicystyczne. Propagandy, która dla osób pamiętających PRL-owski dziennik telewizyjny rzeczywiście niesie ze sobą smak dzieciństwa. Tak tylko podpowiadam, że można by było przygotować dla widzów taką montażówkę najlepszych, najmocniejszych pasków z wiadomości albo najciekawszych wypowiedzi gwiazd informacji i publicystyki, takich jak Holecka, Lewandowska, Adamczyk, Rachoń czy Klarenbach. Jest się czym pochwalić, więc na miejscu realizatorów poważnie rozważyłbym ten mój pomysł. W WTS-ie to tym razem wszystko. Pamiętajcie proszę o subach, obserwowaniu, komentowaniu, udostępnianiu oraz patronowaniu na Patronite. Widzimy się już w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!